Cześć, daj dzisiaj aktualizacja vloga, co tam się dzieje z Wartburgiem blacharsko. Strasznie dużo czasu mi zajęło rozwiercenie resztek pasa tylnego, wycięcie, wyszlifowanie, wywalenie tutaj, żeby móc sobie wstawić spokojnie nowy pas. Z tej strony nie bójcie się, nie jest to <laughs> jeszcze skończone. Z tej strony tylko to jest po to, żeby dało się pas wstawić na miejsce i skończyć tą lewą stronę. Co my tutaj mamy? Ten element sobie skorodował. Tu ciach. Wymieniłem ten element. <clears throat> Tyle z niego zostało. Jakieś artefakty idą na kupę. To jeszcze trzeba by tutaj e, dorobić taką blaszkę trzymającą wieszak tłumika. Ale to już nie dzisiaj w sumie. Z lewej strony tak, pas tylny jak już wsadziłem, przymierzyłem, tutaj poszła końcówka błotnika wewnętrzna. Dorobiłem ten element. Po wstawieniu tutaj podłogi mam już możliwość dokończenia tego kawałka podłogi, który jest elementem nadkola i spasowania go tutaj z pasem tylnym. Więc będzie można pojechać dalej już z etapem. No i skończyć tutaj trzeba tak. Trzeba dokończyć ten fragment, bo to jest takie. Niestety jeszcze, żeby to dokończyć tak naprawdę, to muszę wywalić słupek. Ech, tutaj już w miarę ładnie wygląda na szczęście. Jeszcze rant zostało przeszlifować. No jedziemy dalej z robotą. piętnaście po północy, więc może na dzisiaj fajrant zobaczymy. Może jeszcze z parę minut popracuję. Na razie.